Doskonała jakość obrazu to coś, na co zwraca uwagę każdy, kto gra w gry. Dlatego dziś przedstawię Wam wyjątkowe monitory gamingowe MSI, które swoimi parametrami i jakością wykonania przyciągną uwagę nawet najbardziej wymagających graczy. W takim razie zaczynamy. Subek, dzwoneczek, like i lecimy z materiałem. Na start mam dla Was monitor MSI Optix MAG 274QRF QD. 27 cali i średnie gabaryty, czyli z pewnością zmieści się na Twoim stanowisku, a do tego eleganckie, wąskie ramki, które sprawią, że możecie skupić się na rozgrywce bez żadnego rozpraszania. Dzięki nim możecie zestawić dwa i więcej monitorów obok siebie bez znaczącej odległości między ekranami. No to przejdźmy do bebechów, bo tam jest tylko lepiej. Za niesamowitą jakość obrazu w rozdzielczości 2650 na 1440 i pełnię szczegółów odpowiada matryca w technologii LED, a wyjątkowa technologia kropki kwantowej, zwanej Quantum Dot, gwarantuje wyświetlanie olśniewających obrazów w gamie ponad miliarda kolorów. Do tego częstotliwość odświeżania wynosząca 165 Hz i ultra szybki czas reakcji na poziomie 1 milisekundy. Wiadomo, co to oznacza. Mega płynna i dynamiczna rozgrywka bez żadnych ścin czy smug. Gracze docenią też, że MSI wysłuchało ich potrzeb, tworząc wyjątkowy tryb Console Mode, który gwarantuje wsparcie technologii HDR nawet przy obrazie o rozdzielczości 4K na konsolach nowej generacji. Linki do tego i drugiego równie świetnego monitora MSI serii Optix znajdziecie w opisie pod filmem. Proste, prawda? A może krzywe? To by bardziej pasowało. Zwłaszcza, że naszym drugim bohaterem jest właśnie MSI MPG Artemis 343 CQR, znany również jako zakrzywiona bestia. No dobra, zmyśliłem to, ale niezłe, nie? Niezłe. Więc jeżeli się komuś podoba, to łapka w górę, hashtag zakrzywiona bestia. No ale spójrzcie na niego. 34 cale w mega rozdzielczości UWQHD, czyli gry będą wyglądać jeszcze lepiej, a Wy zobaczycie w nich jeszcze więcej szczegółów. Do tego nowa technologia zakrzywionej powierzchni ekranu, najlepiej dopasowanego do krzywizny ludzkiego oka. Dzięki temu Wy możecie w pełni zanurzyć się w wirtualnym świecie, a Wasze oczy się nie męczą. No i popatrzcie, ten stylowy wygląd.
Mamy tu też funkcję Profile CEC. Umożliwia ona konfigurowanie profilu dla wielu zestawów urządzeń i automatycznie wykrywa ich ustawienia. W tym przypadku również nie zabrakło Console Mode. No i co? Chcielibyście mieć taką bestię w domu? W opisie zamieszczam link do tego i dwóch innych równie imponujących monitorów serii MSI MPG Artemis. No i to by było na tyle. Koniecznie sprawdźcie opis, bo tam są wrzucone linki do tych oraz innych monitorów MSI w super ofercie na mediaexpert.pl. No to co? To by było tyle, a ja teraz zastanowię się, jak tą bestię wziąć do domu i przekonać do niej moją żonę. Cześć.